Cześć! Bardzo często trafiają do mnie osoby mające problem ze snem. Bardzo często również okazuje się, że pierwotnie przyszły z czymś innym, ale okazuje się, że sen jest jedną z tych kluczowych elementów, które trzeba poprawić, żeby pozbyć się i dolegliwości bólowych, i poprawić jakość ich życia. W tym materiale przybliżę Ci 11 punktów BHP snu, czyli co robić, a czego nie robić, żeby zacząć się wysypiać, poprawić regenerację, ale też czuć się lepiej. Na koniec wspomnę o kilku suplementach, które warto dodać dla lepszego efektu. Najczęściej spotykamy się z trzema powszechnie panującymi problemami. Po pierwsze, jest to problem z zaśnięciem lub zaśnięcie w kilka sekund od przyłożenia głowy do poduszki. Zarówno jedno, jak i drugie może świadczyć o pobudzeniu układu nerwowego, jak i jego permanentnym przemęczeniu. Obie te opcje nie są dobre. Po drugie, wybudzanie się w nocy. Noc powinniśmy przespać snem ciągłym, żadnego wstawania do toalety albo żeby napić się wody. Podczas zdrowego snu organizm spowalnia wszystkie procesy, więc coś takiego nie powinno w ogóle występować. No i po trzecie, sen słabej jakości. Jeśli przespaliśmy całą noc, rano powinniśmy czuć się zregenerowani i gotowi do działania. Jeśli pomimo przespanej nocy rano czujemy się jak zombie, potrzebujemy kawy albo kilku godzin, żeby się rozruszać, trzeba pomyśleć nad popracowaniem nad tą kwestią. Ze snem powinno być tak. Zasypiamy w kilka, maksymalnie kilkanaście minut, przesypiamy całą noc, a rano zeskakujemy z łóżka zregenerowani. Sen u dorosłej osoby powinien trwać 7 do 9 godzin. Wszystko poniżej tego czasu będzie niosło za sobą negatywne skutki uboczne. I odpowiadając od razu na komentarze, a ja śpię 6 godzin i czuję się dobrze, też tak kiedyś miałem. Natomiast jeżeli przestawimy się z tego snu na spanie 7 godzin i dłużej przez okres 2 tygodni, to potem już czuć tą różnicę i tak naprawdę uświadamiamy sobie dopiero wtedy, ile traciliśmy przez ten czas i jak nasza fizjologia może dopiero odżyć, jak dobrze możemy się czuć. Organizm posiada wiele możliwości kompensacji, więc możemy czuć się dobrze, ale nasze ciało i układ nerwowy wciąż potrzebują tej regeneracji i z czasem będą tylko zbierać kolejne obciążenia, co dopiero po czasie wyjdzie jako kolejne skutki uboczne tego, że zaniedbaliśmy tą część życia. Teraz możemy przejść na chwilę do skutków ubocznych. Mówiąc o słabym śnie, mam na myśli zarówno spanie niewystarczającej ilości godzin, ale również sen słabej jakości. Jeśli z kolei zarywasz nocki, wszystkie skutki uboczne możesz tak naprawdę pomnożyć razy 2. Mamy tu do czynienia z problemami z pamięcią i koncentracją, przyrostem masy ciała, osłabieniem odporności organizmu, zwiększeniem ryzyka wystąpienia chorób przewlekłych, problemy z tarczycą, cukrzyca czy nadciśnienie. Zaburzenia snu podaje się również jako ważny czynnik występowania chorób neurodegeneracyjnych, jak Parkinsonizm czy Alzheimer.
Kolejne skutki, które niesie ze sobą słaby sen, to zmiany nastroju, większe odczucie stresu, spadek energii, mniejszy próg bólu, zaburzenia libido i płodności, ale często też zwiększone występowanie chorób i zaburzeń psychicznych. Wiedząc już, ile możemy stracić, spychając sen na margines, przejdźmy do tego, co można zrobić, żeby ten sen był lepszy, a my zdrowsi. Po pierwsze, nasz organizm działa według zegara biologicznego, dlatego regularność jest tutaj kluczowa. Staraj się chodzić spać i wstawać o tej samej porze, nawet w weekendy. Przy czym najlepsza pora na zaśnięcie to między godziną 22 a 23. W sypialni powinny być spełnione odpowiednie warunki do snu. Mamy tutaj kilka podpunktów, na które trzeba zwrócić uwagę. W pokoju powinno być całkowicie ciemno, więc zasłoń zasłony lub załóż opaskę na oczy. Idealna temperatura to między 18 a 20 stopni Celsjusza. W pokoju powinno być cicho. Kiedy my śpimy, nasz mózg wciąż przetwarza bodźce z otoczenia, chcąc chronić nas przed ewentualnym zagrożeniem. Jeśli mieszkasz przy ruchliwej ulicy albo masz głośnych sąsiadów, kup zatyczki do uszu. Dużo prościej jest zasnąć, jeżeli mamy dostęp do świeżego powietrza. Przewietrz sypialnię przed snem, na pewno zrobi to różnicę. Sypialnia jest do spania. Nie powinno to być miejsce na pracę, jedzenie czy inne aktywności. Mózg uwielbia skojarzenia. Jeśli skojarzy sypialnię z pracą i wyzwalającym się wtedy stresem czy napięciem, chętnie skojarzy pokój właśnie ze stresem zamiast ze snem i regeneracją. Sypialnia ma być przyjemnym miejscem, gdzie śpimy i uprawiamy seks. Na tym lista się kończy. Zapach lawendy. W moim przypadku był to naprawdę game changer. Lawenda działa wyciszająco i wspiera głęboki sen. Możesz zapalić sobie świeczkę, kadzidełko albo użyć kilku kropel oleju lawendowego na poduszkę. Zdecydowanie polecam to wypróbować. Punkt trzeci związany jest ze światłem niebieskim. Ekrany telefonów, komputerów i telewizorów emitują światło niebieskie, które pobudza nas do działania, ale jednocześnie hamuje produkcję melatoniny, czyli hormonu stresu. Z elektroniki powinno się zrezygnować na godzinę do dwóch przed snem. Jeśli jesteś zmuszony do kontaktu z telefonem czy komputerem do późnych godzin, polecam kupić sobie okulary blokujące światło niebieskie w 100%. Kolację powinniśmy skończyć 2-3 godziny przed snem i zrezygnować z późniejszego podjadania. Ważne jest też, żeby nie była ona zbyt ciężkostrawna i tłusta. Jeżeli posiłek zjemy bezpośrednio przed zaśnięciem, będzie on obciążał cały przewód pokarmowy. Nasz organizm będzie potrzebował jeszcze wielu godzin, żeby go strawić, a to uniemożliwia wejście w fazę głębszą snu. Warto natomiast do diety dołączyć produkty zawierające tryptofan, wspomagający produkcję melatoniny. Znajdzie się on w rybach, soi, tofu, chudym mięsie, serach i pestkach dyni.
Zwłaszcza wieczór powinien być porą dnia związaną z relaksem i z wyciszeniem. W tym okresie powinniśmy unikać mocno angażujących aktywności, hałasu, bodźców, które będą nas dodatkowo podprogowo stymulować i pobudzać. Horrory, filmy akcji, dynamiczne gry trzymające w napięciu raczej będą powodować większy stres dla naszego ciała. Idealnie byłoby przełożyć te aktywności na wcześniejsze godziny, a wieczór poświęcić na książkę, medytację, modlitwę, ćwiczenia oddechowe, coś, co pomoże zarówno wyciszyć układ nerwowy, jak i pozbyć się późniejszej gonitwy myśli. Leki nasenne takie jak Zolpidon czy Zolpikon powinny być używane w ostateczności i bardzo krótko ze względu na duży potencjał uzależniający. Alternatywą może okazać się praca z układem nerwowym. Jeżeli układ nerwowy jest przeciążony, dochodzi do dysbalansu w pracy autonomicznego układu nerwowego. Ciało zaczyna wysyłać szereg niepokojących objawów, które możesz zaobserwować. Będą to m.in. problemy ze snem, regeneracją, ale również zmiany nastroju, bóle ciała, drżenie mięśni, dolegliwości gastryczne, a nawet zaburzenia hormonalne. Jako fizjoterapeuta i terapeuta czaszkowo-krzyżowy wiem, że dla ciała i układu nerwowego stres ma wiele postaci. Podczas terapii czaszkowo-krzyżowej pracujemy nad przywróceniem naturalnego procesu regeneracyjnego dla organizmu przy jednoczesnym pozbyciu się obciążeń ciała. Taka terapia może obejmować uwolnienie napięć mięśniowych, powięziowych czy kostnych powstałych w wyniku stresu, urazu czy w wyniku dawnej kontuzji. Obejmować może harmonizację układu nerwowego dzięki pracy z płynem mózgowo-rdzeniowym. Terapia wpływa na równowagę między systemem współczulnym odpowiadającym na reakcję walki, ucieczki czy ciągłego pobudzenia i przywspółczulnym odpowiadający za relaksację. Poprzez przywrócenie tej równowagi terapia czaszkowa pomaga organizmowi przełączyć się w stan odpoczynku. Kofeina zaburza głębokość snu. Wiem, że wiele osób powie, że pije kawę i idzie spać i też tak kiedyś miałem, natomiast fizjologia jest nieubłagana. To, że możemy spać po kawie, nie znaczy, że nie wpływa ona na nasz układ nerwowy w sposób negatywny. Kawę najlepiej spożyć 6 do 8 godzin przed snem. Warto też pamiętać, że kofeina, która będzie nas pobudzała do działania, oprócz tego, że w kawie znajduje się też w napojach energetycznych, herbacie, coli czy czekoladzie. Wieczorem faktycznie przyda się jakiś ciepły napój, który zadziała rozluźniająco i wyciszająco, natomiast zamieniłbym to na jakieś napary ziołowe. Mogłoby się wydawać, że po alkoholu dobrze się śpi. Przecież wielu osobom pomaga się zrelaksować i zasnąć. Faktycznie może wywołać uczucie relaksu, jednak po zaśnięciu organizm musi mocno jeszcze pracować, żeby pozbyć się toksyny, jaką jest alkohol.
Najnowsze badania już jednoznacznie mówią, że nie ma zdrowej ilości alkoholu. Piwo na nerki, a wino na serce to są bzdury. Jeśli lubisz piwo, alternatywą mogą być piwa zero. Takie piwo, zawierając wciąż chmiel, będzie działało wyciszająco i wspomaga sen, ale nie ma szkodliwego wpływu alkoholu. Ruch i aktywność fizyczna są bardzo dobre dla organizmu i wspierają sen. Pamiętaj tylko, żeby nie ćwiczyć intensywnie wieczorem. Intensywna aktywność podnosi poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, a tego nie potrzebujemy przed zaśnięciem. Wieczorem możesz uprawiać lekką aktywność, spacer, spokojną jogę czy mobility. Natomiast intensywną pracę najlepiej przerzucić na wcześniejsze godziny. Jak wspomniałem, nasz mózg lubi powtarzalność. Świetnie sprawdzą się tutaj rytuały. Posiadanie swojego indywidualnego rytuału, rzeczy, które robimy po kolei wieczorem, pomaga na zasadzie skojarzenia już stopniowo zacząć wyciszać mózg. Organizm działa względem cyklu dobowego. Pora na sen to noc, a na działanie dzień. Drzemki w trakcie dnia rozregulowują cykl dobowy. Tego radziłbym unikać. Wygodna poduszka i materac. Potrafią one zmienić naprawdę wiele. Nie musisz tutaj wydawać kilku tysięcy na specyficzny materac, ale pamiętaj o tym, żeby regularnie odwracać materac i co kilka lat wymienić cały zestaw. Doradca w sklepie powinien być w stanie wybrać z Tobą odpowiedni materac w zależności od Twoich preferencji czy wagi. Jeśli chcesz się dowiedzieć natomiast, jaka jest najlepsza pozycja do spania, zapraszam do innego materiału, który znajdziesz na tym kanale. Dodatkowym wsparciem dla snu mogą być suplementy. Pamiętaj natomiast, że jest to dodatek do całego BHP i nie zastąpią one zdrowego stylu życia. Przy problemach z zaśnięciem pierwszym skojarzeniem jest melatonina. Jest to faktycznie jeden z godnych uwagi suplementów, natomiast tutaj mała uwaga. Bardzo często jest ona po prostu nadużywana. Człowiekowi do zaśnięcia potrzebne jest około 0,3 melatoniny. Tyle wytwarzamy naturalnie. Suplementacja 0,5 do 1 mg melatoniny już pokrywa nasze zapotrzebowanie, a nawet je przewyższa, więc nie ma sensu stosować 2 czy nawet 5 mg. Kolejnymi suplementami wspierającymi zaśnięcie są ashwagandha, apigenina, olejek CBD, ekstrakt z szyszki chmielu, szafran, magnez, GABA i L-tryptofan. Oczywiście dobór suplementów i dawek powinien być dopasowany do każdej osoby indywidualnie. I to już wszystkie zasady BHP snu. Pamiętaj, że sen jest jednym z najważniejszych elementów dla naszego zdrowia, dlatego warto zadbać o jego jakość. Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj kciuka w górę, zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Ja dziękuję Ci dzisiaj bardzo. Do zobaczenia.